Wtorek, godzina osiemnasta. Miastem wstrząsnęły syreny karetek i straży pożarnych. Ktoś mówi, że na Lwowskiej jest straszny wypadek autokaru i kilku samochodów osobowych. Oficer dyżurny odbiera telefon z informacją o wypadku. Wysyła pierwsze zastępy do akcji. Katastrofa w ruchu lądowym. Taki scenariusz jest bardzo prawdopodobny. Euro dwa tysiące dwanaście stało się przewodnim tematem manewrów w Polsce południowo-wschodniej. Przemyska Grupa Ratownictwa P C K zaprosiła do wspólnych ćwiczeń większość grup, które będą uczestniczyły w przygotowaniu i zabezpieczeniu przyszłorocznych Mistrzostw Europy w piłce nożnej. To pierwsze takie manewry w tym regionie Polski, w które zaangażowane są Państwowa Straż Pożarna, Policja, Bieszczadzki Oddział Straży Granicznej, Straż Miejska, Służba Ochrony Kolei, Pogotowie Ratunkowe, jednostki O S P i grupy P C K.
Głównym celem ćwiczeń jest wyuczenie współpracy, czy, czy dopracowanie wzajemnych działań właśnie ze służbami profesjonalnymi, a także pokazanie, że Czerwony Krzyż dysponuje szeroką kadrą ratowników.
Program manewrów obejmował cztery epizody. Pierwsze z nich miało miejsce na głównej trasie wylotowej z miasta w kierunku granicy. Autobus uderzył w bok samochodu osobowego. Tuż przed kolizją kierowca autokaru, chcąc uniknąć zderzenia, wykonał nagły manewr, powodując przewrócenie pojazdu. Nadjeżdżający z nadmierną prędkością kolejny samochód osobowy z dużą siłą uderzył w wywrócony pojazd. Autokar jest pełny ludzi, a ich stan jest ciężki.
Jeżeli idzie o tą pomoc bezpośrednio przedmedyczną, jak najbardziej są wskazane te służby, ponieważ strażacy, ratownicy są bezpośrednio z, związani z prowadzeniem działań i uwalnianiem osób poszkodowanych. Natomiast już tą stricto pomoc medyczną udzielają te służby ratownicze.
Akcję ratowniczą utrudnił wieczorny szczyt komunikacyjny oraz położone w pobliżu supermarket i duże osiedle. Mija kilka godzin, pierwsza w nocy. Kibice gubią się w okolicach jednego z fortów twierdzy Przemyśl. Do poszukiwań ściągnięto śmigłowiec Straży Granicznej. Udaje się odnaleźć zaginionych, ale trudny teren powoduje, że ratownicy muszą go jeszcze przeczesywać. W końcu udaje się dotrzeć do kibiców i udzielić im pomocy medycznej.
Ratownicy doskonalą tutaj umiejętności prowadzenia akcji poszukiwawczych w terenie urozmaiconym. Jest tutaj teren o rzeźbie urozmaiconej, teren jest mocno zalesiony. Szkolenie miało swój początek w godzinach nocnych. No i kończymy aktualnie epizod, jest godzina poranna, doskonalimy taktykę poruszania się w terenie.
Po kilkunastu minutach od opuszczenia stacji w jednym z wagonów pociągu relacji Przemyśl-Kraków, wiozących kibiców na mecz piłki nożnej, eksploduje ładunek pirotechniczny. Wagon, w którym doszło do eksplozji, zaczyna się palić. Jest bardzo dużo poszkodowanych. Liczba rannych przekracza możliwości ratownicze przybyłych na miejsce służb. Miejsce, gdzie zatrzymał się skład, jest odludne. Prowadzi do niego tylko wąska polna droga.
No, ćwiczenia zdecydowanie służą do dogrywania się, prawda?
My mamy swoje wypracowane metody działań gaśnicze i ratownicze. Oni mają wypracowane metody działań udzielania kwalifikowanej pomocy medycznej. I teraz stykamy się na dwóch różnych płaszczyznach: ratowniczej, stricte technicznej oraz, prawda, medycznej. I dogrywamy teraz tutaj koordynację naszej pracy z ich pracą.
Wydawałoby się, że nic już nie może się zdarzyć. Czwartek, godzina dziesiąta. Straż Graniczna dostaje wezwanie. W jednym z pokoi największego hotelu w mieście zabarykadował się człowiek, który kilka minut wcześniej podłożył tam ogień. Potrzebna jest specjalistyczna pomoc komandosów. W tym czasie w drodze są już wszystkie służby ratunkowe. Ale dopóki oddział specjalny nie wyprowadzi napastnika, ratownicy nie mogą nic zrobić. W końcu udaje się wyprowadzić podpalacza z hotelu. Do akcji wkraczają ratownicy.
Każde ćwiczenia są elementem nauki, a jednocześnie takie ćwiczenia zgrywające, pozwalające poznać się nawzajem zespołom ratowniczym, poznać się, dać się poznać służbom tym zawodowym, mundurowym, tworzą jakby podstawę, podwaliny tego, że gdyby się sytuacja stała prawdziwą, oni już będą zachowywali się jak profesjonaliści. Powtarzane wielokrotnie ćwiczenia ich profesjonalistami czynią.
Na szczęście czarna seria w Przemyślu to tylko ćwiczenia, które pomogą być gotowym na Euro dwa tysiące dwanaście wszystkim służbom ratowniczym. Głównym celem ćwiczeń jest promocja Czerwonego Krzyża i pokazanie opinii publicznej możliwości technicznych i poziomu wyszkolenia ratowników. Manewry to również doskonała okazja do polepszenia współpracy grup ratownictwa P C K z zawodowymi służbami ratowniczymi. Gimnazjum numer trzy w Przemyślu dołączyło do grona szkół, które mają imię. Od piątku nosi nazwę Szarych Szeregów. Uroczystości związane z nadaniem imienia i wręczenia sztandaru Gimnazjum numer trzy rozpoczęły się w przemyskiej Archikatedrze, gdzie podczas uroczystej mszy świętej, którą odprawił ksiądz biskup Adam Szal, poświęcono sztandar. Następnie uczniowie, nauczyciele oraz zaproszeni goście przeszli do budynku szkoły, gdzie wspólnie Marian Kasprowicz, przewodniczący Przemyskiego Koła Stowarzyszenia Szarych Szeregów, profesor Wojciech Wolski, przewodniczący Zarządu Głównego Szarych Szeregów oraz Robert Homa, prezydent miasta Przemyśla, odsłonili tablicę upamiętniającą nadanie szkole imienia.
Coraz się rzadziej mówi o szarych szeregach. Niestety to siedemdziesiąt lat minęło rok temu, jak powstawały szare szeregi i troszkę ludzie zapominają. Więc jak są takie uroczystości, taka piękna, wzruszająca jak ta tutaj dzisiaj, to serce się raduje.
Podczas krótkiej akademii młodzież przypomniała historię Szarych Szeregów. Centralną uroczystością było odczytanie uchwały Rady Miasta o nadaniu imienia, wbicie gwoździ oraz przekazanie sztandaru Stanisławowi Kołodziejowi, dyrektorowi szkoły, który sztandar wręczył młodzieży.
Przyjęcie imienia patrona, imienia Szarych Szeregów to wielkie wyzwanie dla nas. Łączy się z ogromną odpowiedzialnością.
Te ideały, które były wartością wiele lat temu, muszą się realizować w sposób naturalny i praktyczny.
Nie zabrakło wzruszających chwil, wspomnień z okresu drugiej wojny światowej. Ponadto zaprezentowano jubileuszową wystawę piętnastolecia istnienia Kręgu Stowarzyszenia Szarych Szeregów imieniem Jana Kruka w Przemyślu. Patronat honorowy nad uroczystościami objął prezydent Przemyśla oraz podkarpacki kurator oświaty.